dwudziestego drugiego marca dwa tysiące jedenastego. Pada. Znów pada. Już od wczoraj. To nie, nie, to nie burza. To po prostu ulewa. Boję się, że w końcu skończy się to jakąś powodzią i nas wszystkich zaleje. Kiedyś już tak się stało, jakieś trzy lata temu. Były ogromne straty. Może tym razem wszystko dobrze się skończy. dwudziestego piątego marca dwa tysiące jedenastego. Dalej pada deszcz. Spokojnie. Wręcz uspokajająco. Na tyle uspokajająco, że zaspałem na zajęcia. Już trudno. Nie poszedłem. Na ulicach nie ma nikogo. Miasto jakby wymarło. To najbardziej lubię tutaj, że jest tak spokojnie. A jednak kiedy wyjrzałem przez okno, zobaczyłem jedną postać ubraną w długi płaszcz. Nie miała nawet parasolki, tylko spacerowała przez ulicę. Ludzie są dziwni. Ja w taką pogodę wychodzę tylko gdy muszę. dwudziestego szóstego marzec dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj, kiedy wychodziłem z domu, zobaczyłem znowu tę samą postać. Stała jakieś dziesięć metrów ode mnie. Miała ten sam czarny płaszcz aż do kostek. Woda ściekała jej po długich czarnych włosach. Była do mnie odwrócona bokiem, ale byłem pewien, że mi się przygląda. Ten, jest, ten człowiek jest naprawdę dziwny. Widzę go pierwszy raz i wydaje mi się, jakby stał przed moim blokiem i wyglądał czegoś w oknach. Chyba muszę zacząć uważać na siebie, może to jakiś psychol. dwudziestego ósmego marzec dwa tysiące jedenastego. Gdy rano wyglądałem przez okno. On. Jestem pewien, że to on. Siedział na ławce przed moim blokiem. Nie poszedłem na zajęcia. Bałem się. Nie wiem czemu, ale on jest jakiś dziwny. Siedzi cały dzień w deszczu. Kto normalny tak robi? Przygląda się oknom. W pewnym momencie miałem wrażenie, że patrzy się na mnie. Chyba lepiej, jeśli posiedzę cały dzień w domu. dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące jedenastego. Kończyły mi się zapasy. Musiałem iść do sklepu, chociaż tak bardzo tego nie chciałem. Oczywiście on już tam był. Teraz jestem pewien. On chce mnie. Ciągle się patrzył. Chociaż stał tak daleko, jestem pewien, tak pewien. Nienawidzę go. Nienawidzę deszczu. trzydziestego marzec dwa tysiące jedenastego. Dziś mam wolne. Wyjrzałem przez okno i jego nie było. A na dodatek deszcz przestał padać. Jestem tak bardzo szczęśliwy. Idę pod prysznic, a potem może coś jeszcze napiszę.
Boże, Boże, ja tylko chciałem się wykąpać. Ale gdy tylko woda zaczęła się lać, gdy tylko usłyszałem jej szum, był prawie jak dźwięk deszczu. A potem coś zaczęło skrobać, coś zaczęło skrobać moje drzwi do łazienki. Natychmiast wyskoczyłem z wanny. Nie, ja nie jestem tchórzem. Ubrałem szlafrok i otworzyłem drzwi. Nikogo tam nie było. Tylko balkon. Tylko balkon był otwarty, a na podłodze zobaczyłem ślady, mokre ślady. Ja już tak nie chcę, już nie mogę. trzeciego kwietnia dwa tysiące jedenastego. Siedzę w domu. Tylko siedzę w domu. Deszcz pada i ciągle pada. Wzywa mnie. Ha, a on pewnie tam stoi. Nie wiem, zasłoniłem okna. Siedzę w ciemnościach. Czasem wydaje mi się, że puka. Okna. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Kwiecień dwa tysiące jedenasty. Który dzisiaj jest dzień? O, od tak dawna nie widziałem słońca. Kończy mi się jedzenie. Trudno. Zadzwonię po przyjaciela. Może mi coś kupi, albo nie. Skąd mogę wiedzieć, komu otworzę drzwi, gdy usłyszę pukanie? Wiem, że on mnie dopadnie. Niech ten deszcz przestanie padać. Odsłoniłem okna. Wydawało mi się, że deszcz przestał padać. Och, wydawało mi się. A on tam stał. Ma taki piękny kolor oczu, jak błękitne niebo. Albo może woda, w której błękitne niebo się odbija. Nie wiem. Boję się. czternastego kwietnia dwa tysiące jedenastego. Deszcz przestał padać. On poszedł. Musi znaleźć teraz kolejną ofiarę. Uważaj. On przychodzi w deszczu.